Luluś, narysuj lotnię. Zakręt! A teraz obroty nosem w dół.
Brawo, Kropko! Dzień dobry, dzieci! Dzień dobry, Lulusiu! Dzień dobry, Kropko!
Podobało się wam?
Tak, Kropko!
Och, świetnie, cieszę się! Zaraz zobaczycie coś lepszego. Tylko dla was skok z dwoma obrotami. I zamknę oczy.
O! Hej, a gdzie maniery?
O, przepraszam, nie chciałam cię przestraszyć.
Ach, przestraszyć? Ależ orły niczego się nie boją. Byłem zdziwiony, nic więcej.
Lubię latać z zamkniętymi oczami.
Latać? <laughs> Ty to nazywasz lataniem? <laughs> Machasz skrzydełkami, ale to nie jest latanie.
A mogę to robić lepiej? Mów, nie krytykuj.
Posłuchaj, gdy ja lecę, to szybuję. Tak jest dużo ładniej.
Szybujesz?
No właśnie. W szybowaniu jestem mistrzem. Patrz uważnie i ucz się. I hop! Jedno uderzenie skrzydeł i już lecę. Nie jestem zmęczony, staram się, żeby wiatr mnie unosił. O!
To łatwe. W górę, jedno uderzenie skrzydeł i lecę. Jeszcze jedno i...
Oj!
Dziękuję, Luluś.
<laughs> A nie mówiłem? Ty nigdy nie będziesz latać tak jak ja, Biedroneczko. Tylko orły umieją wykorzystywać wiatr. <laughs>
Och, Luluś, to niesprawiedliwe. Nie mogę szybować.
Nie martw się, Kropko. Każdy może szybować. I nawet ja spróbuję.
Mówisz prawdę, Luluś?
Nie uwierzę, dopóki nie zobaczę. I hop! <laughs>
Powiedz mi, jak będziesz szybować?
Łatwo mi to przyjdzie, bo zaraz tu narysuję piękną lotnię.
Narysujesz lotnię? Świetnie! A jak wygląda taka lotnia?
Zobaczysz. Rysowanie lotni zacznę od trzech zbiegających się linii.
To jak trójkąty.
Poczekaj, zakończę je wklęsłymi liniami. Tuż pod spodem narysuję rurki, którymi można kierować taką lotnią. To coś jakby kierownica. Widać, że rurki są mocne, bo to podwójna linia. A teraz, kochani, można już naszą lotnię?
Pokolorować!
Ojej, jest bardzo ładna. Ale jak się na niej lata?
Trzeba się rozpędzić i skoczyć, a wtedy wiatr cię uniesie. Chcecie liczyć razem ze mną?
Tak!
4, 3, 2, 1.
Leć!
I hop! Patrz, Kropko! Wow! O!
Ha!
Wow, wow!
O! Lulusiu, ty jesteś królem przestworzy!
Nie jestem orłem, a szybuję!
Patrz, ktoś tu leci! Hop, hop, hej, orle, spójrz na Lulusia! Ładnie szybuje, prawda?
No, muszę przyznać, że on umie szybować. Ale u ciebie, Biedronko, nie widać poprawy. Nadal tego nie umiesz.
O, to prawda, Lulusiu, ma rację.
Nie przejmuj się, Kropko, mam pomysł. Rysowanie lotni zaczynam od zbiegających się linii.
Jest ich trzy. To jakby trójkąty zakończone wklęsłymi liniami.
Tuż pod spodem rysuję rurki, którymi można kierować lotnią.
Widać, że są mocne, bo są narysowane podwójną linią.
No i wreszcie można już lotnię?
Pokolorować!
Jeśli chcecie, możecie też ją jakoś ozdobić.
O, śliczna lotnia! Dziękuję, Luluś.
To twój kask, Kropko!
Kropka gotowa do lotu. 4, 3, 2, 1, leć!
Brawo, Kropko!
Hurra! I co, Orle? Co ty na to powiesz?
O, nie będę nic mówić, tylko ci pogratuluję, dzielna Biedronko. To jest szybowanie.
Dziękuję!
Prawie tak dobre jak moje. Ha, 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 ha.
Co?
Ja żartowałem.
A teraz, dzieci, wy też narysujcie lotnię. Powodzenia!
Do zobaczenia, dzieci.
Do zobaczenia, dzieci! Do widzenia, Lulusiu. Do widzenia, Kropko.